Jesteśmy teraz w czasie letniej szkoły krasu i speleologii. Mamy tutaj do badania wiele aspektów interdyscyplinarnie. Działamy razem z nie tylko geografowie i geolodzy, ale także biolodzy, w sensie botanicy, także paleobotanicy, paleontolodzy.
W tej części korzeni pojawiają się tutaj larwy czerwca polskiego, czyli pluskwiaka.
Jak do tego doszło, że ktoś pomyślał, że a dobra, zobaczmy tę roślinkę, o tu jest czerwony robaczek, o czerwony robaczek może nam zabarwi.
I wyjąć fizycznie te niewielkie larwy, które mają 2-3 mm. No potraficie sobie wyobrazić, ile takich larw potrzebne było na to, żeby jakiś strój na średniowiecznym dworze zabarwić.
Dzisiaj akurat mamy taki dzień bardziej geograficzno-archeologiczny.
Tu była brama kiedyś do zamku.
Był most zwodzony pod nami, czyli była fosa. Ona się zresztą kontynuuje, szliśmy koło tej fosy i fosa sięgała, to była sucha fosa, fosa sięgała do tych skał.
Mamy pierwszą edycję międzynarodową naszej letniej szkoły krasu i speleologii. Szkoła trwa już w sumie trzeci tydzień.
My name is Marina Fiszczuk. I'm from Trinity University. So we now have the practice in this perfect place in Olsztyn, and we're looking for something new for us and try to understand some things. And yeah, we have lectures this, we have practices.
Tak, jest bardzo ważne. Jedne ze względu po prostu edukacji, tak, otrzymania nowej wiedzy, a po drugiej stronie jest otrzymanie większej motywacji do edukacji, bo oni przez ostatnich 2 lat praktycznie siedzieli w domu i to wszystko edukacja była przez internet.
Będziemy pobierać próbę na wszelkiego rodzaju badania.
No tak, akurat w tym momencie chcemy właśnie zrobić profil stratygraficzny taki, żeby dokładnie wiedzieć co i jak, jakie procesy tu zachodziły i miało miejsce i zaczynamy kopać. Tak.
Dlatego biorę duże kawały, wiecie, to nawet jak się obskrobię, w rękawiczkach, tak, ale nawet jak się obskrobię, nie, to ze środka jest nienaruszone, a to jest na tyle ilaste, że...
Ale podobno to DNA to trzeba naprawdę centymetr sześcienny, że to wcale nie trzeba tam jakoś strasznie dużo. A z tego osadu my potrzebujemy niestety więcej niż centymetr sześcienny.
Udało się załatwić dofinansowanie dla naszych studentów i także w ramach projektu Erasmus uzyskać dofinansowanie dla studentów Ukrainy. Mieliśmy też także okazję gościć dwóch profesorów z uniwersytetów we Florencji, którzy mieli wykłady.
My działamy w kooperacji tych trzech kół naukowych, koła geografów, geologów i koła paleobiologów. No i łącznie z tego prawdopodobnie wyjdą właśnie takie interdyscyplinarne wnioski naukowe Być może ktoś z nas jeszcze tutaj wróci już w charakterze jakiejś pracy naukowej.
Tutaj w Olsztynie mamy tą część taką bardziej geologiczną, część ochroniarską, część środowiskową i część taką geomorfologiczną. Poznają szczegóły budowy właśnie rzeźby krasowej, tego, co tutaj się działo, ewolucji jaskiń. Będziemy też w jaskiniach. W tej części znaleźli szczątki funkcjonowania zamku od wczesnego do późnego średniowiecza, pod którymi, co było ciekawe, natrafili na szczątki ssaków z górnego plejstocenu. Niedźwiedź jaskiniowy, lew jaskiniowy, cała megafauna. Mamy tutaj owadożerne, mamy nietoperze, mamy gryzonie, mamy zajęczaki, mamy drobne drapieżne. Z dużych ssaków tutaj się, jak na razie mamy tylko renifery. Tam mieliśmy też lwy, niedźwiedzie. W tej części mam tylko renifery. Nie robiłem jeszcze analizy, czy to jest środkowy plejstocen po zębach, ale pewnie się uda.
Jesteśmy w najmłodszym.
W tej chwili trwa wycieczka taka, można powiedzieć, historyczno-kulturowo, właśnie ochroniarska, która ma zapoznać studentów z dziejami zamku, z dziejami, historią wzgórza, historią też botaniczną i metodami, które są tutaj stosowane, bo jesteśmy w obszarze Natura 2000, czynnej ochrony krasu.
Dzisiaj akurat na początku zajmowaliśmy się lokalnym krajobrazem, tym jak go chronić, jak go może nawet troszeczkę ulepszać, przywracać do stanu pierwotnego. No, mieliśmy też wycieczkę po ruinach zamku.
Te wzgórza, jak widzicie na horyzoncie, zarastają. Niektórych już w ogóle nie widać. I gdy my tu się pojawiliśmy, a właściwie w tym roku mija dokładnie 10 lat, gdy zajmujemy się nadzorem merytorycznym nad tymi działaniami, to wzgórze praktycznie było w krzewach.
Właśnie Fundacja Przyroda i Człowiek pod kierunkiem Marcelego Ślusarczyka, z którymi współpracujemy, która też kieruje tutaj pracami konserwatorskimi i pozyskuje pieniądze w postaci różnych grantów na to wszystko, co się tutaj dzieje i to będziecie mieli okazję Państwo zobaczyć. Wprowadziła taką razem z naukowcami z Uniwersytetu Śląskiego metodę aktywnej ochrony tego, co jest tutaj najcenniejsze, czyli tych muraw kserotermicznych. I poprzez aktywny wypas owiec i te murawy są chronione, są w naturalny sposób jakby koszone, przy czym też, co jest takim ewenementem, co oczywiście nie wszyscy pewnie wiedzą, akurat owce, a wcześniej kozy, które tutaj były wcześniej przygotowane, żeby odkrzewić i te wszystkie szkodliwe rośliny, które zarosły, bo oczywiście oprócz takich aktywnych mechanizmów, czyli że ludzie tam jakieś resztki tych drzew powycinali, ale żeby nie było wzrostów, wprowadzono najpierw kozy, a teraz owce co jakiś czas tutaj pasą się na tym wzgórzu i one mają tą właściwość, że akurat te rośliny, które są dla nas najcenniejsze, chronione, Mają dużo jakichś niesmakującym owcom garbników. Na przykład my też używamy wielu tych roślin jako zioła, ale one są po prostu niesmaczne dla roślinożerców, a zjadają ją akurat tylko to, co jest tutaj niepotrzebne.
Próbowaliśmy wiercić głęboko, nawet przy pomocy wody, bo skały były na tyle twarde, że wiertnica nie puszczała. Wodę obszar połyka. Jednego dnia do wiercenia zużywaliśmy cztery wozy strażackie i nie było śladu, więc wyraźnie gdzieś tam ta przestrzeń otwarta jest.
Prowadziliśmy tutaj badania paleozoologiczne, ale także prowadzimy właśnie badania zmierzające do tego, żeby różnymi metodami, zarówno geologicznymi, jak i paleontologicznymi, czy też metodami do badania współczesnej fauny i flory, otworzyć całą historię tego obszaru, a potwierdzone dane mamy z osadów jaskiniowych, że ten obszar, w tych jaskiniach występowały szczątki fauny sięgające prawie ponad 4 miliony lat temu. Był okres, że tutaj też w tych jaskiniach funkcjonował człowiek neandertalski, bo mamy bardzo dużo narzędzi paleolitycznych. No i od czasów historycznych ten zamek był intensywnie użytkowany i tutaj te ślady użytkowania też badamy. Prowadzone zarówno badania właśnie archeologiczne, jak i badania paleontologiczne. Teraz mamy też, dołączył do nas zespół paleobotaników z Gdańska i z Krakowa i będziemy tak kompleksowo badać te wszystkie osady, żeby właśnie w celu właśnie dokładnej rekonstrukcji tego, co się działo tutaj, jaka roślinność rosła. Tutaj też wcześniej były kręcone zdjęcia z jaskini Zamkowej Dolnej. Tam znaleziono bardzo ciekawy obiekt, była rekonstrukcja pieca, który tutaj funkcjonował w czasie zamku i dzięki spalonym węglom, nasionom też można dokładnie odtworzyć, jaka roślinność rosła, co ludzie jedli, bo mieliśmy też rośliny użytkowe i jaka to była gospodarka.
To są studenci geografii i
A tam dalej skała i koniec.
Tak jak oni zajmują się powierzchnią, tak my zajmujemy się głęboko pod ziemią. I myślę, że można to w bardzo ciekawy sposób połączyć te dwie dziedziny. Niby podobne, a jednak nie do końca.
No oczywiście nawiązujemy współpracę ze studentami z Ukrainy.
What kind of practice is biology, biogeographical, paleozoology and geomorphology. It's a lot of kind of practice, so it's perfect for us to become a perfect specialist in this sphere.
Гербіцид, гербіцид, так. Ну, коротше, як пару бочок гербіциду, значить, вони приїхали, тут все жовте було. Вони, значить, цими гербіцидами вирішили, значить, боротися.
Jak najbardziej taka integracja trwa i oni już po pół godziny po znajomstwie
Nawet nasi studenci nie mówią po polsku, tak trochę, trochę po angielsku, ale integracja trwa.
Świetnie przebiega, tak naprawdę bariera językowa jest znikoma, wystarczy troszeczkę bardziej się postarać, skupić. <laughs> No, nasze kultury są bardzo zbliżone. Możemy też się troszeczkę uczyć niektórych zwyczajów od Ukraińców, na przykład świetni są w przygotowywaniu jedzenia, naprawdę. <laughs> My jesteśmy oczywiście zachwyceni tym. No, a my tutaj pokazujemy, jak jest u nas, jak jest w Polsce, jak my żyjemy z naszymi prowadzącymi. Myślę, że jesteśmy się w stanie od siebie wiele nauczyć nawzajem.
Oczywiście na początku widzieliśmy, zresztą wszyscy Polacy tutaj, którzy są, widzieliśmy, że oni przyjechali w stanie takim dość ciężkim. Wiadomo, co się dzieje na Ukrainie. Ojciec jednej z dziewczyn walczy aktywnie na froncie i codziennie wysyła jej komunikat, że jeszcze żyje.
Także cały czas patrzymy, co tam trwa w Ukrainie, jak tam jest na froncie. Ale przynajmniej nie ma każdy dzień alarmów tych rakietowych.
Tutaj mieliśmy też taki przypadek, że z soboty na niedzielę był pożar gdzieś tutaj w okolicy i sygnał straży pożarnej jest taki sam jak na Ukrainie atak rakietowy i studenci się wystraszyli i zaczęli prawie że uciekać, bo myśleli, że faktycznie wojna się przeniosła do Polski.
Mimo tych pewnych różnic, to bardzo często się rozumiemy nawzajem. Potrafimy się porozumieć i po polsku, i czasem coś zrozumiemy z ukraińskiego języka, a jak nie, to wlatuje angielski i też dajemy radę.
Wczoraj mieli також wspólne zadanie na te mapowanie geologiczne. Robili wspólnie, także jest pozytywna współpraca. Da.
Myślę, że to takie bardzo rozwijające i otwierające doświadczenie.
Też najważniejsze są kontakty właśnie, tym też międzyludzkie. Bardzo szybko studenci się zintegrowali. Mieliśmy już kilka wspólnych ognisk, także też ten element taki kulturowy.
It's really great to work with Polish colleagues because we exchange our knowledge.
Znalazłam fragment pieca i denko od jakiegoś naczynia.
Zatraciliśmy zmysł rozumienia tego, co nas otacza. Niestety, mówię o przyrodzie. Natomiast z dużą pewnością nasi poprzednicy dokładnie wiedzieli, co jest do czego i rozumieli te procesy znacznie lepiej, bo po prostu próbowali przetrwać, a my dzisiaj w blokowiskach, betonozie funkcjonujemy.
Really cool that we like family that all help each other, and it's really helpful for us, and it's really like cozy <laughs> for us, yeah.